Nie strzelaj do tego.
Ale ładne, świecące. Ale laserek ładny.
Jakby kilów.
Ale czego?
Kilów.
Jezu!
Bober jest.
Olever, wytłumacz chociaż co tu się dzieje.
Albo was snajpić będę.
Kim jesteśmy?
Bobry.
O, katastrofa.
Nie!
I ogólnie
I want to go home.
naszym celem jest jak naj... <laughs>
Poddaj się. Jesteś w Troi.
Będziemy... Co my tu robimy tak właściwie?
Dobra, może chodźmy. <laughs> Przychodźcie.
A było napisane It's locked.
What is...
Magiczny heyae otwiera drzwi. Każdy jest?
Nie, zostawiłeś mnie.
Nie.
I zrób clean upa, bo te drzwi się zepsuły na amen. O kurde.
Okej.
Oj, oj.
Jo, przeżyłem. Let's go.
I'm stuck!
The door stuck.
Yes.
Typowy dzień w szkole w Ameryce.
<laughs>
Zejdź mi z głowy, ty też.
Now I'm mad.
Au.
A! Tam truje!
Dobra.
Jestem żabą!
<laughs>
A może respmy się pojedynczo?
Przestańcie! Niech ktoś się respi pojedynczo.
Właśnie to powiedziałem.
Ja nie mogę z tego awatara Milosana.
Bardzo, widzisz, jak bardzo bezpieczna jest?
Podaj klucz, podaj klucz. Dziękuję, bo ja ostatnio utopiłeś go! Teraz umrzesz.
Co wy robicie, proszę państwa?
Próbujemy wyjąć klucz.
Jest gdzie?
Nie respcie się, kurde. Idziemy z kluczem. Idziemy stąd, Bober, idziemy stąd. Jezu Chryste.
Nie.
Okay.
Niższości etniczne.
Nie bądźmy rasistowski, Olever przed live'em.
Oj, oj!
What?
Czerwone.
A.
Ty grasz w CS-a.
Nie zabiłeś nikogo. Wentuję.
To ta gra nie jest idealna.
Chyba zapominasz o CS Source.
Ała.
A co tam było, heyae?
Zdechłem. Śmierć to.
Niesamowite.
Jak to mówili, gdy się nie hasinsin, duri
Jezu! Przestań!
What?
W sensie tutaj na ziemi leżą, więc teraz mam crowbara w prawdziwości.
zawalni kogoś.
Dobry pomysł.
Sam uspokój się, ten mały kurduplu.
Jeszcze dźwięk wasz.
Kiedyś to było.
Kurde, brzoza.
Nope.
Kurde, geju jeden cholerny furasty, obyś umarł w piekle.
<laughs>
<laughs>
Też cię kocham.
Co jest w ogóle? Bober morduje każdego?
Kurde, ci jeden ogar się, kurde.
To jest dobry plan, gdybyśmy mieli.
<laughs>
A ty wkurzający jesteś furasem. Ty lisz dupę dzieciom.
Chyba to.
A ty upośledzony.
A i Bober nie cheatuj, bo jesteś niższy i możesz wejść tędy.
Jest start.
Dobra!
Będzie.
Pokonałem jednego.
O, nie, to nie to.
O, pokonałem kolejnego!
A!
Ej, chłop wziął skina z CS-u.
Dobra, biegnę dalej.
Jak ty...
Stop posting about Among Us.
Był jakiś dźwięk w mapie.
Coraz bardziej zaczynam wierzyć w hipotezę, że ten labirynt nie ma końca.
Też.
Ja przeleciałem cały labirynt.
Ej!
Musimy niszczyć kawałki serc.
Co to jest?
Co się stało?
Co to było?
Holy shit.
Jaki padżadżong.
O!
Pęd.
<laughs>
I ta muzyczka.
<laughs> Fajna muzyka.
Dawno tego nie robiłem.
Olever sobie już spawni tam beczki, żeby wybuchnąć tych, co się zrespią.
Beczka.
Beczka.
BD papata.
Komicka BTS Posito Komechi.
Ebici Koticio.
O jest.
Ej, bo ja mam 700 pingu.
O nie!
Mistus.
To agresja! Milos jest agresywny, niemiło.
Skaza!
A, trafiłem go.
Nie!
Czyli robimy Battle Royale, tak?
Ha, bo nie chciałem.
Pan mądry, kurde.
No to dziękuję.
<laughs> Nie chciało mi się.
<laughs>
Ludzie, przecież to magia, możemy to jeszcze wygrać. Możemy, teraz nam się uda. Daj, daj to, daj klucz, daj klucz, daj klucz. Daj mi go.
Daj to, bo przyjedzie to masz to.
Wziąłeś go i nawet nie wiesz, gdzie iść. Olever, kiedy Multiversus? Ale mam...
Nie wiem, jakoś trochę mnie znudziła ta gra bardzo szybko.
Kiedyś, kolego.
Went.
Au. Au. Jedynie że...
To jest Kroba!
Weź łom, weź łom, no.
Jak chcecie taką ciekawostkę, ja naprawdę czasami jem szyszki.
A.
O kurde. Czy jesteś tym enjoyerem, który jeszcze kill dla fanu?
Mario para Maria!
O kurde.
What is happening right now?
To on nas okradł.
Czy to jest Grzegorz Floryda? O, uciekać, ja nie chcę ponownie w dupę.
Uciekaj!
Nie przejdzie, spokojnie.
O, siema.
Wrzos?
<clears throat>
Ludzie, musimy się uciekać.
Auto! Czyli wygraliśmy.
Udało się.
Mobil.